Poranki pani Anny zawsze zaczynały się od ciszy. Nie tej błogosławionej, kojącej ciszy, o której piszą w książkach, ale innej, gęstej, ciężkiej, która zatykała uszy i osiadała kurzem na starych meblach. 3 lata temu po operacji lekarze zabrali jej nie tylko chorobę, ale i głos. Od tamtej pory cisza stała się jej domem, jej rozmówcą i jej więzieniem. Siedziała przy kuchennym stole. Przed nią filiżanka z zimną owsianką i otwarty zeszyt w kratkę. Długopis ze wyblakłą skówką zastygł w jej dłoni. Kiedyś, w poprzednim życiu, jej poranek zaczynał się od komend, śmiechu, telefonów. Azor, na spacer! I w odpowiedzi radosne szczekanie. Synku, czapkę włożyłeś? I mruknięcie z korytarza. Teraz wszystkie jej słowa mieściły się na kartkach papieru. Pani Anna zanurzyła końcówkę stalówki w kałamarzu, stary nawyk, z którego nie potrafiła zrezygnować, i nakreśliła swoim starannym, nauczycielskim pismem. Pierwszy oplewić marchewkę. 2. Zacerować starą kurtkę. 3. Porozmawiać z pelargonią.
Uśmiechnęła się gorzko do ostatniego punktu. Pelargonia była jedyną żywą istotą, której nie krępowało jej milczenie. Świat za oknem, skurczony do rozmiarów 6 arów, żył własnym życiem. Ale dzisiaj w jego codzienny rytm wdarło się coś obcego. Z dalekiego końca osady dobiegło trwożne, zduszone szczekanie. Nie leniwe, poranne ujadanie, ale właśnie trwoga. Tak psy szczekają na pożar albo na obcego wilka. Pani Anna odłożyła pióro. Jej serce, przywykłe do miarowego stukania, zabiło odrobinę szybciej. Mieszkała tu na uboczu 2 lata i nauczyła się czytać dźwięki osady. To szczekanie jej się nie podobało. Nie zdążyła wstać, jak skrzypnęła furtka. Na progu stał pan Janusz, miejscowy myśliwy, suchy, krzepki staruszek o wyblakłych oczach. Zdjął swoją wysłużoną czapkę i z zakłopotaniem przestępował z nogi na nogę. Zanim przejdziemy dalej, napiszcie w komentarzach, jakie było wasze pierwsze zwierzę i jak się wabiło. Podzielcie się w kilku słowach tym ciepłym wspomnieniem.
Nie zapomnijcie zasubskrybować kanału. Pani Anno, dzień dobry. Wycharczał, starając się nie patrzeć jej w oczy. Ludzie zawsze czuli się niezręcznie, zwracając się do niej. Czekali na odpowiedź, której nie będzie. Anna kiwnęła głową i wzięła ze stołu zeszyt, gotowa do pisania. Ale niech pani poczeka, machnął ręką pan Janusz. Tu sprawa weterynaryjna. Rozumiem, że pani na emeryturze, ale lepszej specjalistki od pani w całej okolicy nigdy nie było. Chociaż pani... Zająknął się, poczerwieniał. No, sama pani wie.
Uniosła brwi w niemym zapytaniu. Staruszek westchnął, zbierając myśli. Tam w wąwozie za lasem okropieństwo, pani Anno. Myślałem najpierw, że to wnyki kłusowników. A tam gorzej. Żywe stworzenie się męczy. Zerknęłaby pani, co? Mnie samemu odwagi nie starcza. Może chociaż pani pomoże skrócić te męki. Szli w milczeniu. Pan Janusz przodem, stawiając szerokie kroki w swoich sfatygowanych gumiakach, a pani Anna tuż za nim, starając się nie zostać w tyle. Leśna cisza była zupełnie inna niż ta w jej domu. Tutaj wszystko żyło, oddychało, szeleściło. Każdy dźwięk był na swoim miejscu. W jej domu cisza była pustką, wyrwanym z korzeniami organem. W ręku niosła swoją starą torbę weterynaryjną, wytarta skóra, mosiężne zapięcia. Nie otwierała jej od 3 lat, ale trzymała w porządku, sama nie wiedząc po co. Wyglądało na to, że teraz już wiedziała. Wąwóz był głęboki, zarośnięty pokrzywą i chrustem. Pan Janusz zatrzymał się na krawędzi, wskazując w dół sękatym palcem. Tam! Wydusił z siebie. Pani Anna podeszła do urwiska. Najpierw zobaczyła tylko szarą, nieruchomą plamę u podnóża starej sosny, ale potem plama drgnęła lekko i dobiegł ich ledwo słyszalny, cienki pisk, podobny do płaczu nowonarodzonego kociaka. Nie zastanawiając się, zaczęła schodzić, chwytając się korzeni i suchych gałęzi. Im bliżej podchodziła, tym mocniej uderzał w nos ciężki, chory zapach, mieszanka krwi, ropy i rozpaczy. Uklękła kilka kroków od zwierzęcia. To była duża wilczyca leżąca na boku. Jej sierść była skołtuniona, brzuch zapadnięty, a spod przymkniętych powiek sączyła się mętna łza. Ale żyła. Przy jej brzuchu gramoliły się 3 malutkie, ślepe szczenięta, desperacko wciskając pyszczki w matczyne futro w próżnej próbie znalezienia mleka. I wtedy Anna zobaczyła jej pysk. Niemy krzyk zamarł w jej gardle, tam, gdzie pod cienką skórą blizny chowały się martwe struny głosowe. Ręka sama odruchowo powędrowała do szyi. Pysk wilczycy był zaciśnięty. Brutalnie, okrutnie, przez żywe ciało przełożono zardzewiały drut, który zamienił pysk zwierzęcia w straszliwą, krwawą maskę. Nie ludzie, szepnął pan Janusz, który zszedł za nią. Jego twarz, ogorzała i surowa, wykrzywiła się z obrzydzenia. Boże, przebacz, nie ludzie. Patrz pani, tu jeszcze...
Wskazał na szyję wilczycy. Na taniej, parcianej obroży wisiał kawałek tektury. Pan Janusz zerwał go i z trudem odcyfrował koślawe litery napisane węglem. Przeczytał je na głos i każde słowo uderzyło Annę jak policzek. Naucz swoich, żeby nie wyły. W tej jednej chwili wszystko się zmieniło. Cała apatia, całe pogodzenie się ze swoją cichą, bezużyteczną starością, które zbierały się w duszy Anny przez 3 lata, spłonęły doszczętnie w ogniu zimnej, wściekłej determinacji. Spojrzała w oczy wilczycy. Zwierzę nie warczało, nie próbowało się bronić, po prostu patrzyło na nią, a w tym spojrzeniu był cały ból świata. Ból istoty, którą ukarano za jej własny głos. Anna zrozumiała ją, jak nie rozumiał nikt z ludzi. Wiedziała, jak to jest, kiedy krzyk rwie się od środka, a na zewnątrz nie wydobywa się żaden dźwięk. Pan Janusz kaszlnął. Co robimy, pani Anno? Może przynieść strzelbę, żeby się nie męczyła. Anna powoli odwróciła ku niemu głowę. W jej oczach nie było już wszechogarniającego smutku. Płonęła w nich stal. Potrząsnęła przecząco głową jeden raz, ostro. Jej ręce bez drżenia otworzyły starą torbę. Palce przyzwyczajonym ruchem prześlizgnęły się obok buteleczek z jodyną, obok sterylnych bandaży. Wyczuły zimny, ciężki metal. Wyjęła cążki do cięcia drutu. Trzymaj głowę, Januszu. Tylko nie przyciskaj. Wyszeptała bezgłośnie, a stary myśliwy jakby ją usłyszał, tylko delikatnie przytrzymał dłońmi wilczy łeb. Jej szopa, pachnąca suchymi ziołami i starym drewnem, zamieniła się w salę operacyjną. Mętne światło jedynej żarówki wyłaniało z półmroku jej skupioną twarz, siwe pasma, które wymknęły się spod chustki i straszną ranę zwierzęcia. Wilczyca nie stawiała oporu, tylko ciężko oddychała, a w jej oczach zastygła jedna wszechogarniająca męka. Wydawało się, że rozumiała, to jej ostatnia szansa. Szczęk. Pierwszy zwój drutu puścił. Wilczyca drgnęła, z jej piersi wyrwał się głuchy, zdławiony jęk. Anna zamarła, pogłaskała ją po skołtunionej sierści na karku, poczekała, aż drżenie ustanie. Cichutko, cichutko, moja dobra. Znów samymi ustami wyszeptała. Wiem, że boli. Ten ból trzeba wypuścić. Szczęk. Drugi, ostatni. Zardzewiała pętla ściskająca szczęki rozpadła się. Anna ostrożnie wyjęła kawałki metalu z zapalonego, krwawiącego ciała. W nos uderzył gęsty zapach zaschniętej krwi i ropy. Pan Janusz odwrócił wzrok.
Silnego ma pani ducha, pani Anno. Ja bym nie dał rady. Anna nie odpowiedziała. Pracowała metodycznie, wprawnie, jak przez 30 lat przedtem. Słaby roztwór nadmanganianu potasu, waciki, gojąca maść, którą robiła sama według starej receptury. Jej ręce, w ostatnich latach przywykłe tylko do motyki i igły, przypomniały sobie wszystko. Każdy gest był precyzyjny i pełen czułości. Znalazłaś się na swoje nieszczęście, szeptała, przemywając rany. I tak cię będę nazywać. Znajda. Przeniosła szczenięta do starej skrzynki wyścielonej szmatami i zajęła się nimi. Pipeta, ciepłe kozie mleko od sąsiadki. Dwa, te silniejsze, od razu zaczęły łapczywie ssać. Trzeci, najmniejszy, był sowsiem słaby. Anna długo, cierpliwie, kropelka po kropelce wpuszczała mu mleko do bezwładnie otwartego pyszczka, aż w końcu przełknął. Pan Janusz wyszedł nad ranem, kręcąc głową, a Anna została. Przysunęła do Znajdy taboret i tak siedziała, drzemiąc całą noc. Nie mogła ich zostawić. Po raz pierwszy od 3 lat była potrzebna. Nie jako milcząca sąsiadka, której niezręcznie kiwa się głową na powitanie, ale jako specjalistka, jako ratowniczka. Obudziło ją nieznane uczucie. Otworzyła oczy. Głowa leżała na złożonych na kolanach rękach, a jej dłoń, jej dłoń ktoś dotykał. Opuściła wzrok. Wilczyca, jej Znajda, uniosła łeb i słabym, szorstkim językiem ostrożnie lizała jej rękę. Nie prosiła o jedzenie, nie skarżyła się, dziękowała. Jedynym dostępnym jej sposobem. Pani Anna patrzyła na nią, a po jej pomarszczonym policzku powoli toczyła się łza. Pierwsza od wielu lat łza, nie z żalu i samotności, ale z czegoś zupełnie innego. Dwie milczące dusze w starej, pachnącej sianem szopie wreszcie się odnalazły. A ich uzdrowienie dopiero się zaczynało. Mijały tygodnie. Szopa pani Anny stała się dla Znajdy i jej szczeniąt prawdziwą twierdzą. Rany na pysku wilczycy zagoiły się, pozostawiając straszne, guzowate blizny. Wieczne przypomnienie o ludzkim okrucieństwie. Zaczęła jeść sama, a szczenięta, nabrawszy sił, zamieniły się w szare, puszyste i ruchliwe urwisy. Czasami, w ciche wieczory, zza drewnianych ścian szopy dobiegało ich cienkie, zabawne poszczekiwanie. Uczyły się być wilkami. To właśnie ten dźwięk ją zdradził. Zenon Ignacy tego dnia łatał dach swojej komórki. Zamarł z młotkiem w ręku, nasłuchując. Najpierw nie uwierzył. Przesłyszało mu się. Ale potem znowu krótkie, radosne skomlenie. To wilcze.
Dźwięk, który, jak mu się zdawało, wyplenił, wypalił rozgrzanym żelazem. Jego twarz z purpurowej stała się ziemisto-szara. Rzucił młotek i nie panując nad wściekłością, ruszył w stronę sąsiedniej działki. Anna była w ogródku, podwiązywała pomidory. Usłyszała, jak wściekle zaskrzypiała jej furtka. Na progu stał Ignacy. Jego oczy płonęły złym ogniem. Jesteś wiedźmą! Wycharczał, wskazując na nią palcem. Słyszałem. Twoje pomioty słyszałem. Coś ty, Anka, do reszty zdurniała, zarazę do wsi sprowadziłaś. Anna w milczeniu wyprostowała się. Otrzepała ręce z ziemi i spokojnie spojrzała mu w oczy. Jej niewzruszenie rozwścieczyło go jeszcze bardziej. Co milczysz? Myślisz, że się wymigasz milczeniem? Zrobił krok w stronę jej działki. Ja tego tak nie zostawię! Weszła w milczeniu do domu i po chwili wróciła ze swoim zeszytem. Starannie nakreśliła piórem kilka słów i podała mu kartkę. Żywa istota potrzebowała pomocy. Ignacy przebiegł wzrokiem po linijce. Jego twarz wykrzywił grymas. Pomocy? Ryknął i wytrącił jej zeszyt z rąk. Kartki rozsypały się po zakurzonej ścieżce. Ja ci pokażę pomoc. Zmuszę to bydle, żeby zamilkło na zawsze. I ciebie razem z nim, stuknięta babo. Odwrócił się i odszedł, trzaskając furtką tak, że zadrżał płot. Pani Anna stała przez chwilę, potem powoli, nie schylając się, pozbierała rozrzucone kartki. Na jej twarzy nie było strachu, tylko zimna, ciężka determinacja. Wojna została wypowiedziana. Ignacy słów na wiatr nie rzucał. 2 dni później Anna, wychodząc rano po wodę, nadepnęła na coś ostrego. Przy samej furtce w trawie rozsypane były odłamki potłuczonej butelki. Zielone, ząbkowane, specjalnie po to, by ranić łapy. A potem po wsi rozeszły się plotki. Obrzydliwe, lepkie jak pajęczyna. Że Annie do reszty odbiło, że trzyma u siebie watachę wilków. Że wilki niedługo zaczną zarzynać kury, a potem, kto wie, rzucą się na dzieci. Ludzie, którzy jeszcze wczoraj się z nią witali, zaczęli przechodzić na drugą stronę ulicy. Sąsiadka, od której kupowała kozie mleko, stwierdziła, że koza się rozchorowała. Samotność, którą Anna kiedyś sama wybrała, teraz zamieniła się w wygnanie. Ona, jej milcząca, szara rodzina, znalazły się w oblężeniu. Lato minęło połowę i spopieliło sierpień. Nie było czym oddychać. Ziemia popękała, trawa pożółkła i chrzęściła pod nogami jak suche ciastka. Każdego dnia ze starego radia w kuchni Anny dobiegał trwożny, monotonny głos spikera. W regionie utrzymuje się piąty najwyższy stopień zagrożenia pożarowego. Wstęp do lasów jest kategorycznie wzbroniony.
Powietrze było gęste, pachniało spalenizną z dalekich torfowisk i utajonym nieszczęściem. Szczenięta wyrosły. Były to teraz trzy młode, silne wilki nastolatki, zwinne i szybkie. Już nie mieściły się w szopie i żyły w dalekim rogu działki, w przestronnym kojcu, który pomógł zbić milczący pan Janusz. Dla Anny były jej rodziną, jej dumą i jej wiecznym strachem. Strach przybrał realny kształt w jeden z takich dusznych, bezwietrznych dni. Anna jak zwykle wyniosła wilkom stare, ocynkowane koryto, napełnione świeżą wodą ze studni. Młode radośnie rzuciły się do wody, ale Znajda, ich matka, wystąpiła naprzód i zagrodziła im drogę. Wydała z siebie krótki, gardłowy warkot, od którego wilczęta posłusznie się cofnęły. Wilczyca powoli podeszła do koryta. Nie piła. Wciągała nosem powietrze, przechylając głowę, a sierść na jej karku powoli uniosła się w górę. Potem odskoczyła jak od ognia i spojrzała na Annę. W jej żółtych oczach był nie tylko strach, była w nich wiedza, ostrzeżenie. Serce Anny zamarło i zaczęło bić szybkim, briewosznym rytmem. Podeszła do koryta. Woda jak woda, czysta, przejrzysta. Ale kiedy przejechała dłonią po dnie, palce wyczuły jakiś śliski, białawy osad. Podniosła dłoń do twarzy. Ledwo wyczuwalny, obcy, apteczny zapach. Gwałtownie się wyprostowała, odwróciła i zamarła. On tam stał, przy płocie swojej działki, Zenon Ignacy. Nie chował się, nie krył. Po prostu stał i patrzył na nią. W rękach trzymał pustą, papierową torebkę. Na jego twarzy nie było ani wściekłości, ani złości.
Tylko zimna, martwa satysfakcja człowieka, który zrobił to, co powinien i czeka na rezultat. Ich spojrzenia spotkały się ponad 50 metrami spalonej słońcem ziemi. W tej ogłuszającej ciszy, przerywanej jedynie cykaniem świerszczy, słowa nie były potrzebne. Anna wszystko zrozumiała. Przekroczył ostatnią granicę. To już nie była złość, nie plotki, nie potłuczone szkło przy furtce. To była próba morderstwa. Cichego, podłego, zza płotu. On wiedział, że ona wie, a ona wiedziała, że on nie przestanie. Anna powoli, jednym ruchem przewróciła ciężkie koryto. Zatruta woda chlusnęła na suchą, spragnioną ziemię. Punkt bez powrotu został przekroczony. Noc nie przyniosła ochłody. Położyła się na osadzie duszną, trwożną kołdrą. Około północy zerwał się wiatr. Suchy, porywisty, niosący z północy zapach dalekiej spalenizny. Ludzie spali, zmęczeni upałem, i nie wiedzieli, że ten wiatr pędzi na nich wspólną zgubę. Pierwsza poczuła ją Znajda. Zerwała się niespokojnie, wciągając powietrze.
Młode wilki, obudzone jej niepokojem, również wstały.
W zapachu wiatru rozpoznała swojego odwiecznego wroga, najstraszniejszą leśną bestię. Ogień. I był blisko. Spojrzała na ciemne okna domu, gdzie spała jej milcząca wybawicielka. Spojrzała na światła osady, gdzie mieszkali ludzie, źli i dobrzy, różni. W pamięci na mgnienie zapłonął fantomowy ból od zardzewiałego drutu. Ale instynkt, który był starszy niż jakakolwiek krzywda, okazał się silniejszy. Instynkt, by ostrzec. Znajda uniosła ku obojętnym gwiazdom swój oszpecony bliznami pysk i zawyła. To był straszny dźwięk. Chrapliwe, zduszone, pełne bólu wycie, rwące się ze zmasakrowanego gardła. Nie przypominało czystej pieśni wolnego zwierzęcia. To był dzwon na trwogę. Krzyk. W tej samej sekundzie do jej głosu dołączyły trzy inne. Młode, silne, dźwięczne. Cztery wilcze głosy splotły się w jeden rozpaczliwy sygnał alarmowy, który uderzył w śpiącą osadę jak uderzenie dzwonu. W oknach jedno po drugim zaczęły zapalać się światła.
Otwierały się drzwi. Znowu te wilki! Krzyknął ktoś ze złością. Anka, uspokój te swoje bestie, spać nie dajesz. Gdzie moja strzelba? Zaraz ja ich nauczę wyć! Dobiegło z podwórka Ignacego. Wyskoczył na ganek, gotów napawać się męką otrutych zwierząt, które, jak myślał, zwijają się w przedśmiertnych drgawkach. I w tym momencie krzyknęła kobieta. Ale nie ze złości. Z przerażenia. Ludzie! Patrzcie! Niebo! Wszyscy, którzy byli na zewnątrz, unieśli głowy. Północna strona nieba nie była czarna. Płonęła szkarłatną, upiorną łuną. Ściana ognia, pożerając stuletnie sosny, pędziła prosto na nich, gnana wiatrem. Iskry, niczym ogniste pszczoły, dolatywały już do skrajnych domów. Zaczęła się panika. Krzyki, płacz, ryk krów, szczekanie psów. I nad całym tym chaosem, nie milknąc ani na sekundę, płynęło równe, potężne wilcze wycie. Już nie wydawało się groźbą. Było ratunkiem. Jedynym dźwiękiem, który przebił się przez sen i obwieścił nadejście śmierci. Ignacy stał na swoim ganku jak wryty.
Ryk ognia, zapach dymu, ognista łuna. Wszystko to rzuciło go 20 lat wstecz, w tę straszną noc, kiedy stracił wszystko. Groza, którą całe życie próbował zepchnąć jak najgłębiej, wyrwała się na zewnątrz i sparaliżowała go. W płomieniach widział twarz swojej żony. Nogi zamieniły się w kamień. Nie mógł ani uciekać, ani krzyczeć.
Pierwsza płonąca głownia z trzaskiem upadła na jego suchy, drewniany dach, a on po prostu stał i patrzył, jak ogień, którego bał się przez całe życie, przyszedł po niego. I jedynym ostrzeżeniem przed tym był głos, który tak desperacko próbował zmusić do milczenia. Który moment tej opowieści stał się dla was tym ostatecznym dowodem, że na świecie jest coś więcej niż tylko przypadek? Kiedy zrozumieliście, że Znajda to niezwykła wilczyca, ale cichy wykonawca wyższego prawa sprawiedliwości. Podzielcie się swoimi myślami w komentarzach. Każde wasze słowo to kolejne potwierdzenie, że wszechświatowa równowaga istnieje, a my wszyscy jesteśmy jej świadkami.